Witaj na olimpijskich arenach. Czeka cię tutaj wiele atrakcji, no i przede wszystkim niezapomniane emocje sportowe. Olimpiada. A więc olimpiada? Świetnie! Wybierz teraz dyscypliny, w których chcesz się sprawdzić. Teraz zdecyduj, którzy zawodnicy wezmą udział w olimpiadzie. Proszę Państwa, rozpoczynamy olimpiadę. Już za moment pierwsza konkurencja. Przed Państwem najszybsi ludzie na tej planecie. Za chwilę okaże się, który z nich najbardziej zasługuje na to miano. Czy padnie rekord świata? Popatrzmy. Gotowi? I już wszystko jasne, medale zostały rozdane. Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników tych niesamowitych zmagań. Już za chwilę do walki przystąpią czterystumetrowcy. Tegoroczne rezultaty finalistów zapowiadają arcyciekawą rywalizację. Popatrzmy. Gotowi?
I już wszystko jasne, medale zostały rozdane. Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników tych niesamowitych zmagań. Wprost trudno uwierzyć, że jeszcze kilka tygodni temu ten imponujący tor kajakowy był omijaną przez okolicznych mieszkańców rzeczką. Dzięki ich ogromnemu wysiłkowi już za kilka chwil ta niepozorna rzeczka stanie się areną olimpijskich zmagań. Panie i panowie, do wioseł! Gotowy? Ależ walka, ależ rywalizacja! Już niedługo wszystko stanie się jasne. Wspaniale, mamy nowy rekord! Chwała zwycięzcom, chwała zwyciężonym! Byliśmy świadkami wielkiego sportowego święta! Wszystkich kibiców prosimy o usunięcie się z podwórka. Już za kilka chwil stanie się ono areną zmagań kulomiotów. Wszelki drób prosimy o zachowanie ostrożności i oczywiście kulturalny doping.
Wspaniale, mamy nowy rekord! I już wszystko jasne, medale zostały rozdane. Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników tych niesamowitych zmagań. Witamy gorąco z naszej olimpijskiej areny, to znaczy polany, na której za chwilę rozegra się finałowy turniej w rzucie oszczepem. Zatem szable w dłoń, to znaczy oszczepy. Chwała zwycięzcom, chwała zwyciężonym! Byliśmy świadkami wielkiego sportowego święta! Historia skoku w dal to historia znakomitych sportowców. Być może podczas tego konkursu zabłyśnie nowa gwiazda, być może jeszcze dzisiaj ten długoletni już przecież rekord zostanie pobity. Trzymajmy kciuki za naszych zawodników, niech wygra najlepszy. Fantastycznie! To najlepszy jak dotąd rezultat. Wspaniale, mamy nowy rekord świata.
Wspaniale, mamy nowy rekord świata. I już wszystko jasne, medale zostały rozdane. Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników tych niesamowitych zmagań. To tyle na teraz. Proszę jednak zostać z nami. Za chwilę kolejna dawka emocji.